A witam serdecznie wszystkich. Chciałam się Wam pochwalić. Oczywiście przed chwilą skończył robić krem mój mąż dla mnie. Jest jak najbardziej naturalny, wspaniały kosmetyk. Świetnie się wchłania, nawilża skórę. Do każdego rodzaju cery jest obłędny, bo nie tylko zajmujemy się robieniem wędlin, ale też staramy się robić wszystko, co jest naturalne, co nam daje matka natura, typu kremy. Właśnie będziemy się też brać za nalewkę z lilaka. Wszyscy nazywają go bzem, a tak naprawdę nazywa się lilak. Więc to też będzie taka świetna nalewka na przeziębienia i w ogóle ma bardzo, bardzo dużo zastosowań. Więc będzie zalewana alkoholem, potem do tego będzie dawany sok z cytryny, miod i będzie odstawiona w ciemne miejsce i musi odczekać sobie swój czas, żeby nadawała się jak najbardziej do spożycia. Ale mówię Wam, chcę Wam wszystkim pokazać, krem jest taki jak ubita śmietana, coś wspaniałego, delikatny zapach, naturalne składniki, zero chemii, powtarzam, zero chemii, jak najbardziej sto procent matka natura. I takim kremem możemy się aż z przyjemnością smarować. Cera jest delikatna. Także tym się chciałam pochwalić. A teraz zmykam, bo kiełbaski nie uwędzą się same na weekend majowy.